mafia remake come to choose estrone mrs. colina crème de la crème sergio it was chaos for weeks our guys against their guys and morello gone to ground but a boss can't stay hidden forever for a don to be feared he's got to be seen finally word came through that he was gonna break cover morello wants to thumb his nose at us taking a show like there's not a war on we'll meet him in the streets we do them like this we wait outside the theater till the end of the show all those rich assholes will start coming out that's when we hit morella and his gorillas in a crowd before they see us coming the theater is going to be packed and not just with seps there's a good chance the mayor maybe even the chief might be there too that's the goddamn point tom we kill morella in public in front of the city's creme de la creme. Then they'll all know who's in charge. And it doesn't matter if you have a badge or a gavel or a fat wad of cash in your pocket. If you cross Salgari boys, you're dead. Okay, boss. We'll get it done. You take the machine guns. Make sure you don't draw attention to yourselves hanging around outside the theater. You keep the choppers hidden until you spot Morello. And then you light them up. No to ruszamy. Śmietanka na kawie. Czas zacząć. No, widać tutaj, że Don w ogóle nie próżnuje, nawet nie zamierza udać takiego dobrego wujka. Jest wręcz żądny krwi. Dobra, ruszamy, duszamy. Morello tonight. Tonight? przekonamy się w takim razie, czy nam się to uda. Czy ja mam oko do tego wozu wchodzić? Nie chciałbym, wolałbym jakiś inny. wiem jak Niech tak będzie. Nie mamy Put your foot down, Tom. Can't believe after all these years we're finally going after Morello. Not his crew, not his family. Finally, putting him in the ground. We're putting a lot of history to rest. What happens when he's gone? We'll be kings. Nah, no, I mean what happens with the Don? You think he'll be all tore up? I think he'll start wearing a nice white suit. <laughs> <Sam> Sounds <sobie> a zażartował <laughs> no taught though. But something's going to Oh.

No zobaczymy jak to z tym będzie, ciekawy jestem czy będzie ta sama sekwencja co w oryginale czy coś zmienią Zaraz zobaczymy To akurat jest wóz za którym nie przepadałem w oryginale ale akurat Lukasowi się podobał Bo ludzie uważali to za za brzydkie takie kaczątko ja też je uznaję bo jest brzydkie

<laughs> Zaraz ich tam dopadniemy, spokojna. Bola. Guys are out Co to on do badu jedzie naszego? Nie, jednak nie. Dobra, dobra, dobra.

Czy w ogóle będzie możliwe możliwość zdobyć tego Sila Fletchera? <laughs> Ojej, Aj uderzyłem Nie mam pojęcia ile macie amunicji panowie Ale cały czas naparzacie i naparzacie.

He's got a plane? Of course he's got a goddamn plane. There'll be more guys waiting. Good. We need to clean house. He's gotta die. This guy's gotta die. Hmm. Okay, but let's keep us three off your list. They only just fixed up the airport since the last time. He's got muscle waiting. I see him.

Okej, okay, czyli zamiast tylko strażników jego to strzelamy z całą bandą od modelo. Nic? Zupełnie? Okej. Okay. Aha, już się pojawiliście, no okej. Okay. No. No tam jest, tam jeszcze mamy snajpera. Widzicie? Tam na górze? Nie będzie to... W, nie będzie to... łatwe. Nie ma co. Okej, okay, okej. Okay. Czekajcie, muszę go jakoś... zastrzeić Oj, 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 oj. oj.

Aha to z poli! O dobra Co jest? Tada to nie ten Aha tutaj jesteś ok Już no, i tak już wybuchł więc... Y, bardziej, nie, bardziej nie wybuchnie Dobra Biegniemy, biegniemy O, co tutaj mamy? Lucia Marcano, okej, okay, czyli kolejny z Mafii 3 Przeczytajmy sobie Jeden brat przywódca, drugi osirek, a trzeci wypłosz, zapomniany człowiek na zawsze pozostający w cieniu rodzeństwa. Sam Markanon ma swój spryt, lu, siłę, a Lucio umiejętność wykonywania rozkazów bycia posłusznym i nie zadawania pytań. Dziś rodzina Markanon chciwie przejmuje ten, jaki pozostał po śmierci Giuseppe Carillo. Pomoc braci sprawi, że Lucio zajdzie daleko, czy jednak wystarczająco? No tego nie pamiętam niestety. <laughs> Dobra daje w ogóle, ciekawe że nie dostaliśmy lupary jako jedynej broni No ale okej okay. Dobra, weźmy sobie w takim razie też jej Ktoś tutaj był No, 13 hangar <grywa> Widzę, że reklama Dobra, spróbujmy tutaj szybko przebić się Okej. Okay. Jest dobrze póki co. Biegniemy, biegniemy. Eee, tam gdzieś był. O, no jest nawet. Żyje jeszcze? Okej, okay, już nie. Tam jeszcze był gdzieś. Eee, chyba już... Chyba już nie dostanę tego silver fletchera, niestety. A szkoda. Słówko. Okej. Okay. pierdło mnie zacięło. Gdzie? No. Oj, panowie, panowie, strzelacie tylko w tego slivera, a w niego nie trafiacie. Spróbujmy tutaj jakoś się przekraść. Idzie on jest. Dobra. Czekajcie, czekajcie. Okej. Okay. Czyli takim falkonerem, czyli dzisiejszym szubertem jeździmy, dobra. To jest też przy okazji odpowiedź na pytanie, nie pamiętam z kim, o, z kim to o tym dyskutowałem. Ale było coś takiego, że któryś z użytkowników zasugerował, że modelo musi umieć latać samolotem, ponieważ z trójki, jaka przyjechała na lotnisko, czyli on i jego ochroniarze, to tylko on wsiadł do samolotu, a, co dwójka, a ta dwójka musiała chronić go.

czy czego nie pomylę drogi. Nie chcę tutaj pościgu żadnego... Dobra. Szczęśliwie ten dym mi jeszcze pokazuje, gdzie on może być.

Stay alert with your guns close. We've come too far to get lazy at the end. We don't have long. Every cop in the city is going to be on his way. We get out, we check the wreckage, we leave. Got it? Sure we do. <laughs> Jesus Christ. <laughs> Bastard's daddy doesn't even know it yet. He knows it now. Yeah, pal. That'll do it. Come on. Let's make tracks. Dzień, w którym skończyła się wojna. Koniec. No cóż, można by powiedzieć, że ...tą, dla którego wstąpił do organizacji mafijnej, yy, powód się już skończył, ponieważ no, pokonał przyczynę, przez którą musiał wstąpić. W szeregi rodziny Salieri Dobra, mamy jeszcze internet co czwarty, także posłuchajmy. Aha, nie żyjesz, no super. <ścoughs> naprawdę. <laughs> Świetny błąd, naprawdę. Dziękuję twórcy. <laughs> Niewiarygodny, naprawdę. Nie żyjesz, nie mam pojęcia w jaki sposób. Oj, rany, rany. Świetne są te błędy, świetne. No, a to już widzieliśmy, więc sobie pozwólcie, że pominę. Dobra, kontynuuj. Internet co 1938 rok. You fucking phantom. Do life for this, Tom. Maybe you in the chair. You don't want the guy who was punching tickets. You want the guy who was handing them out. So that's what this has been all about, huh? You offering up Salieri, the Don's books, the ones Frank stole. I have them. They're enough to put Salieri away forever, and they're yours, assuming we have a deal. My family. For the dying, you recognize anyone? Look again. Old man, that's <sighs> on Popone younger lads of morello and salieri yeah okay i see it <laughs> that must be what 1920 april morello's wedding salieri was the best man <laughs> jesus they're just kids now they already soldiers in popone's mob <laughs> so what happened how did they go from being best mates to Morello on a slab? I don't know. I didn't even know they were friends. <laughs> but you don't know it could fill up the fucking crash they building. In 22, Popone drowns up at the lake. In order to keep things running smoothly, Salieri and Morello created a divvy up the city. Yeah, I heard the story, so what? My well, friendship should have made the deal work, but didn't make a lick of difference. After Morello, Cellieri was beaming, thinking we ran the whole damn town. Me, I was just happy the war was over. But then I got to thinking about something. What good was all of Morello's money if it couldn't protect him from a regular Joe like me? Cabby, for Christ's sake. It only got him one thing. A great big bullseye in his fucking forehead. And that thought, it just kept turning round and around in my head until one day, I'm looking in a mirror. I start seeing a bullseye too. Right here. Dry your tears of the water hundreds, do you? I wasn't about to give up the good life, I know that. I just told myself that I was smarter than Morello that I wouldn't turn around one day and find Polly or Sam pointing a gun at my head. The thing is, you don't see it. When you're out on a street, scrapping, fighting for your life, then the guy next to you isn't just your partner, he's your brother. You'd stick a knife in someone for your brother, right? But at night... O tym się przekonamy dalej. O, się kolejne, nie byle z Hmm, ciekawe, dobra. Ale to następnym razem, także cóż, ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie.